Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kodmicz i w dzisiejszym odcinku poruszymy sobie temat nowej aktualizacji. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie poruszymy sobie temat nadchodzącej pierwszej aktualizacji obecnego sezonu, która trafi do gry już w następny wtorek, najpóźniej środę, ponieważ właśnie otrzymaliśmy jej zapowiedź oraz znamy większość zmian i nowości, jakie doda do gry i są to nowe przedmioty oraz event z nagrodami. Zanim jednak przejdziemy do naszego głównego tematu, to teraz na ekranie macie zwycięzców naszego ostatniego konkursu i proszę te osoby, aby skontaktowały się ze mną na Discordzie w prywatnej wiadomości, w innym wypadku nagroda im przypadnie, a dzisiaj do wygrania macie 300 fałdolców w Fortnite w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale, ponieważ ponad 50% z was jeszcze tego nie robi, wpisać kod Migao2 tak jak te cztery kozaki tutaj i w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki samego konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, od startu obecnego sezonu minęło już trochę czasu, więc chyba przyszedł już czas, aby do gry została dodana pierwsza wielka aktualizacja, która wprowadzi do gry ogrom mega ciekawych zmian oraz nowości. My gracze w ostatnich dniach otrzymaliśmy nawet jej wstępną zapowiedź, do której przejdziemy sobie w tak naprawdę pierwszej kolejności, lecz na samym początku chciałbym wspomnieć wam trochę o wczorajszej wpadce Fortnite'a z nową małą aktualizacją. A dokładniej, nie wiem czy pamiętacie, ale wczoraj na filmie dałem wam znać, że do gry miała trafić o 15 nowa aktualizacja zawartości, która miała dodać nowy granat łamiący tarczę do gry, no i teoretycznie w grze była informacja, że ten granat jest, ale ogólnie w grze go nie było. Prawdopodobnie został on wprowadzony do gry dokładnie dzisiaj o godzinie 15, ponieważ już jutro w zadaniach tygodniowych będziecie mieć zadanie, żeby użyć sam ten przedmiot i jeżeli nie trafi on do gry, no to prawdopodobnie zadanie tygodniowe zostanie lekko zmienione. Teraz jednak przejdziemy sobie już do tego właściwego tematu, a mianowicie pierwszej wielkiej aktualizacji, która w tym sezonie teraz będzie miała oznaczenie 26.10 i ma trafić do gry albo 12, albo 13 września i co ciekawe, temat ten jest już potwierdzony. Nie wiem, czy oglądaliście wczorajszy odcinek do końca, ale dałem wam na nim znać, że wczoraj wraz z tą małą aktualizacją Fortnite powinien dodać tą dużą aktualizację na serwery startowe i tak też się stało, o czym dali znać nawet leakerzy i potwierdzili jego datę startu. Pamiętajcie, że nie wiemy do końca, czy trafi ona we wtorek czy w środę i to rozwiąże się już dosłownie chwilę przed jej dodaniem do gry, a co do zawartości, jaką gracze będą musieli pobrać, to może być to w okolicach od 2 do maksymalnie 6 GB. Wszystko jest tutaj zależne od ilości zmian oraz nowości, jakie Fortnite do niej doda, a będzie ich bardzo dużo, do czego właśnie sobie teraz przejdziemy, lecz tym razem zaczniemy sobie od błędów, które zostaną naprawione, bo one już się pojawiły. Wraz z wyjściem informacji o dodaniu aktualizacji na serwery startowe dostaliśmy dokładną taką listę wszystkich błędów, które mają być naprawione i wspominam o nich pierwszy raz tak szybko, bo w grze jest pewien naprawdę mega irytujący błąd. Pewnie większość z was się na niego natknęła, ale jeżeli włączycie sobie automatyczny bieg, czy tam automatyczny lot i tak dalej, jeżeli zrobicie wtedy Alt-Taba, czyli zminimalizujecie grę, automatycznie Fortnite przestaje wykrywać, że w niego gracie i zatrzymuje waszą postać. Tak więc od wydania aktualizacji błąd ten w końcu zostanie naprawiony, a wraz z nim wszystkie, które zostały tutaj wymienione, zostaną naprawione i jeszcze jednym naprawionym błędem będzie ten, który powodował, że słyszeliście muzykę z sejfów po wyjściu z miejscówki, na której był ten sejf.
Skoro znacie już wszystkie błędy, jakie zostaną w niej naprawione, wypadałoby przejść do zmian i nowości, jakie będą czekały na was na wyspie zaraz po jego starcie lub chwilę później. Jedną z najbardziej pewnych nowości jest nowy przedmiot na wyspie. A dokładniej na zwiastunie obecnego sezonu pojawiło się kilka przedmiotów, których do tej pory nie ma w grze i jednym z nich był ten granat, który już powinien być w grze, a drugi taki przedmiot to nowy granatnik z granatami, które są samoprzylepne. Działanie tego przedmiotu zdążyliśmy zobaczyć na zwiastunie i działa on naprawdę mega fajnie. Jeżeli przykładowo przyczepicie granat do przeciwnika, a on podejdzie z nim do drugiego kolegi z drużyny, obydwoje otrzymują naprawdę przemocne obrażenia. Sam przedmiot nie jest jeszcze w plikach gry, co oznacza, że jednocześnie nie znamy jeszcze jego statystyk, ale po tej aktualizacji, która właśnie trafi do gry, w plikach powinny pojawić się jego statystyki, wszystkie klasy rzadkości oraz jego grafika. Gdy pojawią się już te rzeczy, to przedmiot ten będzie mógł trafić do gry i albo trafi do gry zaraz po wydaniu aktualizacji, albo dopiero tydzień później, bo w ostatnim czasie Fortnite tak robi, że dodaje do plików w aktualizacji broń, a na wyspę trafia tydzień później. Jednakże poza tym przedmiotem wiemy, że do gry powróci jeszcze kilka specjalnych rzeczy, które będą specjalnie zrobione na nadchodzące wydarzenie w grze i wiemy, że do gry mają powrócić takie rzeczy jak balony, prezenty urodzinowe i kawałki pizzy. Wszystko to powróci do gry z okazji nowego wydarzenia urodzinowego, które według wszystkich informacji ma wystartować chwilę przed samymi urodzinami Fortnite'a, które wypadają już 23 września, a wraz z tym w grze pojawi się ogrom ciekawych rzeczy. Gracze mogą spodziewać się, że w sklepie pojawią się stare jak i nowe skiny urodzinowe, które będziecie mogli sobie zakupić, a na wyspie znajdziecie mnóstwo tortów z kawałkami ciasta dookoła, które po zjedzeniu będą dawały wam HP oraz kewa. Samo wydarzenie jednak na tym się nie zakończy, ponieważ poza tym, że do gry powróci kilka fajnych przedmiotów, dostaniemy kilka skinów i pojawią się nowe urodzinowe dekoracje. Wiemy, że do gry jak co roku trafią darmowe nagrody dla was wszystkich. Na 100% będą one dostępne za zadania, które najprawdopodobniej zostaną wydane chwilkę przed ich urodzinami i same urodziny będą trwały do kolejnej wielkiej aktualizacji, która będzie już 26, najpóźniej 27 września, bo wtedy do gry nadejdzie ukryty skin karnetu bojowego. Tak więc będziecie mieć na pewno sporo czasu na to, aby wykonać wszystkie urodzinowe zadania, a co do nagród, jakie tam będą, to spodziewałbym się na waszym miejscu emotek rzucanych, kilofa, może jakiegoś plecaka, ale na pewno nie darmowego skina. Skiny nie pojawiały się za darmo na te wydarzenia, chyba że będzie jakiś turniej, ale mega w to wątpię i w temacie samego urodzinowego wydarzenia to chyba wszystko, co wiemy, że trafi do gry, lecz spodziewajcie się, że pojawi się tam coś nowego. Fortnite co sezon zaskakuje nas swoimi pomysłami, więc teraz na pewno też dodadzą do gry coś, co zachęci graczy do ponownego zagrania, lecz w tej aktualizacji pojawi się jeszcze jedna bardzo i to bardzo ważna rzecz, a mianowicie zmiany fabularne. Jak dobrze wszyscy wiemy, powolnymi krokami zbliżamy się do zagłady obecnej rzeczywistości, o czym zostaliśmy już licznie poinformowani przez Fortnite'a i to w nagraniach głosowych Optimusa i w zadaniach od Dr. Slone, a nawet w nowym pakiecie startowym. Od startu obecnego sezonu pojawiło się mało rzeczy w temacie fabuły, lecz już zaraz po tej aktualizacji do gry trafią kolejne zadania migawki, w których gracze poznają kolejne poczynania Kado i w końcu zaczniemy budowę tego wehikułu na lunarnym lokum. Jak jeszcze nie wiecie, to w plikach gry znajdują się elementy wehikułu czasu, które my gracze będziemy zbierać podczas jakichś kolejnych zadań tygodniowych, tak więc wyczekujmy i raczej nie będzie to w tych kolejnych, ale i tak jakieś szczegóły tam poznamy.
W internecie mogą pojawić się również kolejne ciekawe informacje w temacie eventu, ponieważ po starcie tego sezonu również coś się pojawiło, ale nie liczyłbym na jakieś mega wielkie informacje i całą fabułę będziemy poznawać w nowych zadaniach. A i tak jeszcze dodam, w temacie przedmiotów gracze mogą spodziewać się, że do gry powróci jeszcze stara mityczna strzelba Devastator, która pojawiła się na niedawnych wyciekach, oraz karabin impulsowym i teoretycznie trafią one do tych sejfów właśnie z gablotami. Nie jest to pewne i poza tym do gry może jeszcze trafić całkowicie nowy celownik do DMR-a, czyli celownik pozwalający wam przybliżać i oddalać kamerę podczas celowania, co pozwoli wam na łatwiejsze celowanie i w temacie przedmiotów na wyspie to chyba wszystko. Poza tymi wszystkimi rzeczami gracze mogą spodziewać się jeszcze nowych przedmiotów kosmetycznych, które trafią do sklepu z przedmiotami oraz nowe zakładki sklepu, tak więc dowiemy się o nowych oraz o powracających przedmiotach do Fortnite'a. Głównie jeżeli chodzi o same przedmioty, to tyczy się to również skinów karnetu bojowego, ponieważ po tej aktualizacji poznamy trzy zakładki wszystkich super styli, jakie będą w tym sezonie i mam osobiście nadzieję, że będą one wyglądały jakoś serio kozacko. A i z takich podstawowych jeszcze zmian, o których tutaj nie wspomniałem, to do gry mogą trafić jeszcze nowe rozszerzenia rzeczywistości, jak i też kilka starych i są to wszystkie znane nam informacje, jakie mogą trafić do gry w tej nowej aktualizacji. Podsumowywując, po dzisiejszym odcinku znacie wszystkie najważniejsze informacje w temacie pierwszej wielkiej aktualizacji obecnego sezonu i znacie wstępne zmiany i nowości, jakie trafią do gry oraz znacie jego zapowiedź, czyli dokładną datę startu. No a wy pamiętajcie, że o wszystkich najciekawszych zmianach i nowościach w temacie nowej aktualizacji, jak i całej tej reszty, jak zawsze będę starał was się informować na bieżąco, tak więc obserwujcie kanał Miigao, a na 100% nie przegapicie żadnych nowych kozackich i ciekawych informacji prosto z świata Fortnite, ponieważ filmy pojawiają się tutaj każdego jednego dnia. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live pojawi się dzisiaj o godzinie 19:30, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao2, tak jak te cztery kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o wszystkich informacjach w temacie pierwszej wielkiej aktualizacji obecnego sezonu czwartego i która z tych wszystkich zmian i nowości, jaka trafi do gry, podoba wam się najbardziej, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny 19:30. Yo!